siedemnastego czerwca w Ministerstwie Rolnictwa i Rozwoju Wsi urzędnicy i eksperci rozmawiali z przedstawicielami branży winiarskiej o rejestracji polskich nazw win w systemie wspólnotowych oznaczeń geograficznych.
Konferencja jest bardzo ciekawa i w kręgu, leży w kręgu naszych zainteresowań, chociażby ze względu na to, że mamy winnice, które są zlokalizowane w geoparku Krainy Wygasłych Wulkanów. Jest to trzeci geopark w Polsce, co samo w sobie mówi, że powstał ze względu na ciekawe położenie geologiczne i wiele cennych elementów geologicznych, które warto chronić. Przyjechaliśmy tutaj, żeby zaczerpnąć też wiedzy, no i w przyszłości móc wykorzystać tą wiedzę do tego, żeby złożyć wniosek i móc oznaczać wino jako wina z krainy wygasłych wulkanów, czy też z Pogórza Kaczawskiego.